Proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, należy podkreślić, że zaświadczenia covidowe ma ułatwić korzystanie ze swobodnego przepływu, a nie stanowić jego warunek. Zgodnie z artykułem dwudziestym pierwszym Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej każdy obywatel Unii ma prawo do swobodnego przemieszczania się i przebywania na terytorium państw członkowskich. Dlatego mój kraj, Polska, z zadowoleniem przyjmuje wypracowany kompromis i wyraża poparcie dla przedstawionego przez prezydencję tekstu zabezpieczającego kompetencje państw członkowskich do wprowadzenia obostrzeń w zależności od zmieniającej się sytuacji epidemiologicznej. Istnieje wszakże liczna grupa osób, która jeszcze, która jeszcze nie jest zaszczepiona. Na przykład nie należą do grupy docelowej, nie mogą być zaszczepione na przykład ze względów medycznych lub wiekowych, bądź nie chcą, a muszą mieć możliwość dalszego korzystania ze swojego podstawowego prawa do swobodnego przepływu, w razie potrzeby z zastrzeżeniem takich ograniczeń jak obowiązkowe testy, samoizolacja czy kwarantanna. Chciałbym podkreślić, że niniejszego rozporządzenia nie można interpretować jako ustanawiającego obowiązek lub prawo do szczepienia. Dziękuję bardzo.